Serdecznie witam do nauki języka angielskiego dla początkujących. Dzisiaj kolory.
English for Beginners. Colors. White,
Biały,
white, white. Black,
czarny,
black, black. Red,
czerwony,
red, red. Blue,
niebieski,
blue, blue. Green,
zielony,
green, green. Yellow,
żółty,
yellow, yellow. Brown,
brązowy,
brown, brown. Purple,
purpurowy,
purple, purple. Orange,
pomarańczowy,
orange, orange. Gray,
szary,
gray, gray. Violet,
fioletowy.
violet, violet.
To wszystko na dzisiaj. Do następnego razu. Cześć!